Dzisiaj prankuję mojego przyjaciela Dyzia, zmieniając się w różne moby. Zaczniemy od pieska, a zmienię się nawet w marszala Egze z psiego patrolu.
I na sam początek go uderzymy. Dobra, dobra, on mnie nie widzi i teraz cyk, okej.
Au, co mnie uderzyło? E, czy to ten piesek? O nie, to chyba nie było on w ogóle, jaką on ma piękną niebieską obrożę. Dobra, piesku, nie mam czasu, bo przechodzę grę, idę kopać dalej.
Uderzymy go jeszcze raz.
Au, to jest z tobą nie tak. On mi dał wszystkie kamienne rzeczy, już nie muszę zbierać kamienia i drewna. Dziękuję ci, piesku, jesteś naprawdę przydatny. To teraz mogę iść do kopalni.
Zobaczcie, Dyzio właśnie tam idzie, ale przed kopalnią. Morf, dobra, i zobaczcie, już jestem krówką. Nadchodzi Dyzio.
O, krówki, jak one padają, muszę wziąć mięsko. I tutaj, mam cię, nie uciekaj mi. Gdzie jest ta ostatnia? Tutaj, zaraz cię dopadnę, krówko. Jak się czujesz, że pójdziesz na mięsko?
A nie, ratunku, on mnie goni, widzowie, pomocy! Nie, Dyzio mi odpuszcza, o mój Boże, musimy go jakoś zgubić, co jest? Dobra, mam pomysł, niech Dyzio mnie tutaj goni. Dobra, i widziałem, wziąłem teraz krzesiwo, zobaczcie, Dyzio cały czas mnie goni, ale co powie na to, jeśli tutaj postawimy dużo ognia?
O nie, krowa wszystko podpala, jak to możliwe?
Haha, zobaczcie, ile ognia! Mam nadzieję, że teraz go jakoś mi się uda zgubić. Zobaczcie, już jest daleko, tak jest, mam nadzieję, że mi się uda.
Ta krówka też wpadła w ogień, zaraz będzie pieczona wieprzowinka.
O nie, co on w ogóle do mnie gada? Teraz prowadzimy Dyzia już prosto do jaskini i Dyzio prawdopodobnie zajmie się jaskinią, a nie nami. Zobaczcie, widzowie, tutaj jest ta jaskinia, Dyzio powinien ją zauważyć.
O, jaskinia, już zostawię tą krowę, tylko sobie zjem, wystarczy mi pięć plasterków i zeskakujemy.
O. Dobra, na całe szczęście udało się.
A!
Przydałoby mu się teraz pomóc, bo zaraz go potwory pożrą. Więc szybko zamienię się w psiaka. Dobra, jego pieskiem jesteśmy, więc zejdziemy tutaj sobie, zeskoczymy, okej.
O, żelazo, muszę je wykopać.
Dobra, Dyzio zajął się teraz żelazem, a my właśnie narespimy mu tutaj kilka zombiaczków, zobaczymy, jak zareaguje. Dobra, zombie farmer jakiś, nie wiem, co to jest, ale poczekajcie. On nas jeszcze tutaj nie widzi i patrzcie, o kurczę, poleciałem. Raz, dwa, trzy, cztery, patrzcie, idą wszystkie do niego.
O nie, z broniami strzelają do mnie.
Haha, co jest, Dyzio ma kłopoty, dobra, ale na szczęście nie dotrą do niego przez tą wodę.
Ratunku!
Kurczę, to nie tak miało wyglądać. Miały go bić, a ja miałem go uratować wtedy. Dobra, nieważne, zrobimy tą akcję jeszcze raz.
O, kolejne żelazo.
Kurczę, dobra, Dyzio tam poszedł, ale zobaczcie, nie spodziewa się tego. Zaraz horda zombiaków go zaatakuje, zobaczcie, a niech tu tylko wróci.
O nie, skąd ich się tu tyle wzięło, ale wszystkie je wysiekam, ale potrzebuję zbroję.
O kurczę, dobra, Dyzio potrzebuje pomocy, zobaczcie teraz to, po, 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 po.
O mój Boże, mój magiczny piesek załatwił je, rzucając potki. Piesku, pomogłeś mi, dziękuję ci bardzo. Ale piesku, jestem bardzo głodny, masz mnie czymś poratować?
O kurczę, dobra, Dyzio jest głodny, może, hmm, dajmy mu coś na przykład, Może najpierw e, cztery bepsztyki.
Au, strzela do mnie!
O nie, tutaj jest, kurczę, zobaczcie, tutaj jest zły szkielet, muszę go zabić, cyk, cyk, patrz, jakim jestem pomocnym pieskiem.
Au, dziękuję, ale sobie teraz zjem to pieczone. Miam, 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 miam. Mm, było pyszne.
O kurczę, dobra, owalił właśnie całego steka.
A mój Boże, piesku, znaleźliśmy się w opuszczonej kopalni, idę ją splądrować.
O kurczę, dobra, Dyzio stwierdził, że będzie teraz chodził sam, ale my mu pomożemy i stworzymy dla niego prezent. Dobra, damy tutaj może właśnie skrzyneczkę, okej. Powiesimy tutaj właśnie rameczkę z diamencikiem, żeby Dyzio wiedział, że to dla niego. I na tablicy napiszemy prezent dla Dyzia, okej. Weźmiemy dla niego trzy diamenty, diamentowy miecz oraz diamentową klatę. Dobra, rozporządzimy to mniej więcej, powiedzmy jakoś tak, okej. I musimy tutaj Dyzia jakoś przyprowadzić, tylko nie wiem, gdzie on jest. O, akurat tutaj jest, dobra, hitniemy go i żeby poszedł.
Au, nie bij mnie, bo zaraz ci naprawdę oddam, bo się wkurzyłem.
O nie!
E, co to za diament, ale tutaj jest jakiś napis. Prezent dla Dyzia, co? I diaksik, o tak. I mamy jeszcze trzy diamenty, do tego diamentowy mieczyk i zbroję. Co tutaj się dzieje? Muszę sobie ją ubrać, okej. Dosłownie, nie mogę w to uwierzyć. Dziękuję ci, piesku, że mnie tu zaprowadziłeś.
O tak, udało się uszczęśliwić Dyzia, zobaczcie, jak on już jest potężny. Ale przydałoby się znaleźć jeszcze więcej diamentów, to zobaczcie, widzowie, co ja teraz zrobię.
Dobra, piesku, idź poszukaj mi jeszcze więcej diamentów, a ja idę wykopać to złoto.
Okej, dobra, Dyzio będzie akurat kopał złoto, więc my pójdziemy sobie tutaj. Ej, co? Myślałem, że to diamenty, co to jest? Jakieś e, tin ore? Nie wiem, co to jest, dobra. Idziemy sobie może tutaj w to miejsce. Piszemy sobie diamentową rudę, zobaczcie, ile tu tego tu będzie. Wow, Dyzio w to nigdy nie uwierzy. Patrzcie, widzowie, a czy wy byście uwierzyli w tak niepotyczne rzeczy? Zobaczcie, ile tu jest diaksów. Ale patrzcie, widzowie, ja mam jeszcze jedną specjalną umiejętność. Mogę się zamienić kogoś z psiego patrolu. Patrzcie, klikniemy sobie M i weźmiemy na przykład teraz Marszala. Zobaczcie. <gasps> O Boże, jaki on jest straszny. Mam nadzieję, że nie wystraszymy Dyzia. Patrzcie, podejdziemy sobie do niego i go hitniemy. Cyk.
Au, co to za straszny pies, to nie mój piesek!
Zobaczcie, Dyzio idzie akurat w stronę naszych diamentów. Patrzcie, co on tutaj się zaklinował, czy co? Dyzio, nie w tą stronę!
Co, piesek mnie uratował, może nie jesteś taki zły, ale jesteś bardzo straszny. E, idę tu dla diaksów, biorę wszystkie.
Patrzcie, jak on się ucieszył! O mój Boże, co tu się w ogóle dzieje? Ale, ale widzowie, żeby nie było, że jesteśmy tacy dobrzy, zaraz mu coś tutaj zrespimy, <laughs> ha, ha, ha.
Ile tu jest diamentów, ale coś mi tu cuchnie redstone'em.
Co? Dyzio powiedział, że redstone cuchnie? O nie, widzowie, przecież redstone to jest najlepszy blok na świecie. Nie może tak mówić o redstone'ie, zaraz mu się odwdzięczymy. Zobaczcie, widzowie, mam coś takiego jak Spider Pig. Jest to mutant spider, czyli mutant pająk i cyk, zobaczcie, jaki wielgus.
O nie, dobrze, że wykopałem wszystkie diaksy, bo to jakaś zmutowana świnia wpadła do dołka.
O nie, co? Ona go nie goni? Nie, ale się teraz zdenerwowałem, widzowie. Nie no, to nie może tak się skończyć, więc teraz mutant szkielet. Chodź tutaj, Dyzio, nie uciekniesz przede mną, bum!
A, on się tu nie mieści, ty jesteś złym psem, widziałem, że to ty postawiłeś, uciekam stąd.
O nie, widział nas, a tylko nie to.
Ale skraftowałem sobie zbrojkę.
O kurczę, zobaczcie, jaką Dyzio ma zbroję, ale nie spodziewa się, że tutaj zaraz przyjdzie mutancior. Zobaczcie, jak do niego ładuje.
Au, dobrze, że sobie gnata zrobiłem, teraz może go zaciupię, ale nie wiem, czy dam radę, muszę uciekać.
O nie, Dyzio ma, Dyzio ma problemy, dobra, może mu troszeczkę pomożemy. Chodź tutaj, Dyzio, uleczę cię, pom, pom, pom.
O, coś mnie uleczyło, muszę go pokonać z miecza. Dobra, pokonałem, a i muszę znaleźć amunicję do mojego gnata. Gdzie jest ten wścibski pies, co nasłał na mnie mutanta? Tutaj, zaciął smażę!
A nie, tylko nie to! Dyzio się nas bardzo zdenerwował, idziemy właśnie tutaj, czekajcie, musimy szybko zamurować. Nie, nas tu nie było, widzowie, nas tu nie było!
Gdzie on uciekł? Nie mogę go znaleźć!
Nie, tylko nie to, Dyzio chciał mnie gonić, ale mu się na szczęście nie udało. Dobra, mniejsza z tym. Wylecimy teraz już sobie na samą górę i zamienimy się właśnie w normalnego jego psiaka. Okej, uwaga, uwaga, bierzemy sobie, e, dobra, i jesteśmy już normalnym pieskiem.
A mój Boże, piesku, wyprowadziłeś mnie z tej strasznej kopalni, ale musimy się dostać do Netheru.
O właśnie, Dyzio chce się dostać do Netheru, popałki Blazów są właśnie niesamowicie potrzebne. Myślę, że możemy mu na pewno pomóc, zaraz coś znajdziemy. Okej, więc ja Dyzia już zgubiłem, zbudujemy właśnie ten portal mniej więcej tutaj. Okej, nad wodą, dobra, cyk, cyk, cyk. Taki właśnie duży em, portal, dobra, cyk, zapalimy go sobie, a na górze go podpalimy, ale to jest straszne. A tutaj, w tym miejscu właśnie postawimy sobie e, tutaj Among Usa. Zobaczcie, właśnie takiego, tylko musimy go tutaj obkręcić. O, nie w tą stronę, o właśnie, w tą, zobaczcie, będzie stał tutaj em, i pilnował tego portalu. Ale Dyzio się go pewnie wystraszy. Ale spokojnie, jest to tylko N P C. Dobra, Dyzio sobie właśnie tutaj biega, chyba zabija owieczki. Cyk, hitniemy go.
Au, nie bij mnie, bo cię rzucę jajkiem.
A nie, chciałem rzucić jajkiem. Dobra, zaprowadzimy go właśnie tutaj do portalu.
O nie, to jest portal, ale to jest jakiś straszny Among Us, on skacze!
<laughs> Co tu się stało, widzowie? Co ten Amogus zrobił?
E, mam go w ręce, co jest grane? Bardzo się boję, muszę go wyrzucić.
<laughs> Czy wy to widzieliście, widzowie?
Oj, skakuję do portalu.
Co tu się stało? Dobra, idziemy z Dyzią do portalu.
Ojejku, jak tu strasznie, piesku, zaprowadź mnie do fortecy.
Ale przydałoby się Dyzia jakoś wystraszyć. Mam tutaj właśnie jajko glizdy. Postawimy blok diamentu tutaj za portalem. Dobra, zaraz się nim na pewno zainteresuje.
O, jaki diamencik.
A my postawimy mu tutaj trzy glizdy. Zobaczcie to. Ale...
O nie, co to za trzy glizdy? A, swy spaliły się.
Co? Jaką on ma potężną broń? Jakim cudem? Dobra, widzowie, dotarliśmy już właśnie do fortecy i tutaj zaprowadzę Dyzia. Ciekawe, jak zareaguje.
O mój Boże, forteca!
Okej, więc on się cieszy, że jest forteca. Ja tutaj sobie wskoczę, hop, czekajcie, musi wskoczyć za nami, dobra, jest. Okej, widzowie, więc znalazłem właśnie spawner.
No nie strzelaj na mnie, ty Blazie, bo ja cię zaciupię zaraz. O, teraz mnie leczy, jakiś opętany Blazior.
<laughs> Co on w ogóle gada, widzowie? Dobra, załóżmy, że właśnie tutaj przy końcu zbudujemy sobie coś takiego, okej. Okej, postawimy tutaj sobie właśnie skrzyneczkę i blazy, okej, dobra. Halo, Dyzio, wiem, że mnie nie słyszysz, ale pójdź tutaj za mną.
Ale Boże, kejsik, muszę go otworzyć.
Dobra, o, udało się, okej.
Ile pałsonów! Dobra, teraz mam już wszystkie.
A teraz, widzowie, pokażę wam specjalną sztuczkę, jak zamienić Dyzia w Skibidi Toileta. Widzowie, zobaczcie, mam tutaj taką specjalną miksturkę, która nazywa się Skibidi Toilet Wizard. I właśnie teraz możemy zamienić Dyzia w Skibidi Toileta. Dobra, gdzie on tutaj sobie stoi? Okej, i uwaga, trzy, dwa, jeden i pum! Dobra, i zamienimy go. Zmienia się! Co?
Ale Boże, jestem Skibidi Toiletem, dziadkiem. A ja się go boję, gdzie jestem niebieski ja?
Teraz, widzowie, weźmiemy sobie potion, który nazywa się Antidotum na Skibidi, czyli zmienimy Dyzia w jego normalną wersję. Podejdziemy sobie właśnie pieskiem. Dobra, on tutaj stoi.
O piesku, możesz mnie uratować.
Dobra, Dyzio, w takim razie na spokojnie mogę ci pomóc. I uwaga, rzucimy w niego tem trzy, dwa, jeden i pum! Jest! Dobra.
O, jestem w końcu normalny. Hip, hip, hurra! Dziękuję, piesku. Łap tutaj kostki.
O kurczę, kosteczki dostaliśmy. A miam, miam, dziękuję ci e, bardzo. Dobra, w takim razie przydałoby się wyjść z tego netheru.
Chciałbym już stąd wyjść. E, tam ucieka Enderman. Piesku, ja potrzebuję pereł, zapomniałem ich wziąć. Masz może już perły Enderu?
Kurczę, Dyzio chce już perłę Enderu, e, no dobra, trochę mu dokuczaliśmy, więc możemy mu pomóc. Mam, widzowie, pomysł, zamienimy się właśnie w tego rekinusa i wyjdziemy z wody i damy mu perłę, zobaczymy, jak zareaguje. Dobra, uwaga, go, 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 pływamy sobie właśnie takim rekinem i bierzemy dużo pereł Enderu. Dobra, mu damy na przykład e, szesnaście, okej. Dobra, uwaga i zobaczymy, co zrobi, zobaczcie, wyłaniamy się tutaj i zobaczymy, czy się nas wystraszy.
Ale rekinisko, zaraz go zestrzelę.
O nie, nie, tylko żeby do nas nie strzelał. Dobra, spokojnie, musimy mu już tutaj wysypać. Proszę, Dyzio, e, bierz to ode mnie.
E, rekin wysypał mi perły, ale tylko pięć. O, jednak szesnaście. Dobra, idę znaleźć portal.
Okej, dobra, już zaczął szukać portalu, więc za chwilkę możemy zamienić się w normalnego pieska.
No piesku, ile jeszcze?
Oj, spokojnie, Dyzio, wiem, że mnie nie słyszysz, ale już za chwilkę go znajdziemy najprawdopodobniej, bo wydaje mi się, że jest mniej więcej gdzieś... Tu, zobaczcie, lecą perły na dół.
No tutaj muszę kopać.
O kurczę, dobra, Dyziowi udało się znaleźć właśnie wejście do Strongholda. Zobaczymy, czy jest ono dobre.
Piesku, zaprowadź mnie do portalu, chcę już walczyć z smoczyskiem.
O kurczę, dobra, musimy poszukać wspólnie e, portalu. Dobra, tutaj go nie ma. Hmm, może pójdziemy teraz w tą stronę, czy za tymi drzwiami? O nie, no. Dobra, o jest! Udało nam się znaleźć, to w ogóle jak szybko.
No Znalazłem, wkładam perły i lecimy.
O kurczę, ale on szybko wszedł do tego portalu. Dobra, wskakujemy z Dyziem, let's go!
O mój Boże, ile jest tu endermanów, mam nadzieję, że sobie poradzę i takie giganty.
Wow, tu są nawet gigantyczne endermany. A co by widzowie na to, żebym ja się w takiego zamienił? Zobaczcie widzowie, teraz ja stanę się takim wielkim endermanem i pum, zobaczcie, jestem endermanem, mutantem. Przydałoby się teraz pomóc leciutko Dyziowi. Pójdziemy sobie właśnie na samą górę i zniszczymy wszystkie te kryształy, dobra? O, widzę, że Dyzio sobie już tutaj e, trochę radzi. Dobra, pum, poszło i teraz zestrzelimy sobie właśnie z mojego karabinu.
Zaraz zaciupię tego smoczura.
Zobaczcie, smok tutaj perczuje, a za Dyziem pojawiły się wielkie tutaj szkielety.
Zabiłem smoka, ale nic nie widzę, jest ciemno. Mój Boże, jak ja się cieszę, że pokonałem tego smoczura. Ile mam ekspiorka, ale gdzie jest mój piesek?
I widzowie, zamienimy się teraz w tego właśnie smoczura, zobaczcie. Ale się Dyzio zdenerwuje, że ten smok jednak powrócił.
O mój Boże, smoczur, muszę do niego sadzić.
Poczekajcie, zobaczcie, weźmiemy sobie jeszcze bazukę i bum, będziemy strzelającym smokiem.
O, czy smok strzela z bazuki? Podejrzane.
Haha.
Hmm, coś tu nie gra.
Teraz pora zamienić się we mnie właśnie, halo, Dyzio.
No, no, czy to ty gdzie jesteś?
No a nie widzisz tego smoczura, który strzela z rakietnicy?
To ty, wiedziałem.